Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy pierwsze poszukiwanie borowiku. Rozpoczynam z lasu, bo myślałem, że na razie nic z tego filmu nie będzie, bo pogoda dzisiaj trochę deszczowa jest, ale mamy już tutaj pierwsze dwa. Tutaj ktoś obrzęki wyzostawiał. Tutaj mamy pierwszego, takiego malutkiego. A tutaj obok jest troszkę większy. Tamte dwa były trochę robaczne. Z jednego dało, tego większego dało się łebka trochę wyciąć. Szedłem sobie tą stroną, patrzę pod krzaki. Tylko odwracam wzrok. A tu taki. Taki ładny borowiczek. Też tylko łepek z niego został. No, jest za ciepło i trzeba się niestety liczyć z tym, że grzyby są robaczne. Ale wysoko. Mamy i takiego, tylko niestety spodziewałem się, że będzie cały robaczny, chociaż w sumie twardy jest. Zaraz, zaraz zetniemy nogę i zobaczymy. Nie kopnąłem się, że to ceglak jest. Wychodziłem tu wszędzie dookoła. No ale niestety stał tak sobie samotnie. Na dziwo, łepek był w miarę ok. Ale coś czuję, że dzisiaj większość grzybów będzie takie, że jakieś skrawki z nich zostają. No. Prawie na nim stanąłem, ale śliczny jest. Wow. Tylko strasznie mięciutki. Ojej. Jedna próchna. Zobaczmy. Ojej. No właśnie. Tego grzybka niestety dopadły robaki już na amen. Patrzę sobie, tu taki malutki prawdziweczek. Się pytam, gdzie jest twój brat. A brat stoi tutaj. O kurna, pierwszy raz się z czymś takim spotkałem. Te dwa obrałem, też tylko łebki. Ale zobaczcie. Ktoś tam siedzi. Patrzcie, jaki śliczny. O wow.
Ale fajny. Mech zostawiamy. O taki. No, i mamy takiego fajnego maluszka. Wrzos zawsze niezawodny. Taki śliczny. Ładniutki. Mamy wielki dołek i mamy wielkiego grzyba. Schodzimy. Bierzemy go. Kroimy. O! Zobaczcie. Nie ma roboczków. Rzadkość. Mamy maślaczka. Ale śliski, bo po deszczu. Jest i taki maluszek. Fajny. Bierzemy go. Teraz chwila uwagi, bo się stało coś, czego nie widziałem już od kilku dobrych lat. Jeden, drugi, trzeci. Patrzcie. Czwarty, piąty, ten już przewrócony. Ale patrzcie, jeszcze tam. Jeszcze tam leżą. Tu, tam, tam. Obawiam się, że tutaj będzie tak wszędzie. O kurna. Dobra, zbieramy je. Zbieramy. Tylko niestety obawiam się, że będzie ciężko z tymi grzybami. Sito. Też sito. Zaraz sprawdzimy tamte. Bierzemy koszyk. Ten już przewrócony, tego nawet nie tykam. Zaraz sprawdzimy jeszcze te. Ale też się obawiam, że niestety będą robaczywe, bo takie wielkie. Tutaj, tam, tam jest jeszcze. A najpierw jeszcze sobie weźmiemy tego mniejszego. Może chociaż on będzie dobry. W miarę twardszy. Zaraz go sprawdzimy. Nawet taki w miarę mniejszy, ale też dziurawy. Zostawiamy. Idziemy niżej. Sprawdzimy teraz tego. Tego dużego. On się już ledwo trzyma, więc go tak sprawdzimy.
Niech sobie siedzi. Tak dziurawy. Ten już leży. Ale tutaj jest jeszcze. Tam kolejny leży. <laughs> Takich akcji to się nie spodziewałem. No ale też dziurawy. Jak dalej? No. Kroimy na pół. Dalej, tam stoi następny. No i co panie mi tutaj zaoferujesz? Też chyba będzie robaczywy, jak wszystkie. Ale go sprawdzimy. Z całej tej bandy zostały dwa kapelusze dobre. Pajęczynę wlazłem. Szkoda, że takie robaczywe, ale jakby mogło być inaczej. Po prostu jest za ciepło. Odpowiednio mokro, ale za ciepło. Tak to by było idealnie na grzyby. Odeszłem od tamtego miejsca trochę. I jest. Taki. Też taki blady. Jeden z mniejszych. Zobaczymy. Kurna, no gdyby nie te robaczywe, to żebym miał pełny koszyk grzybów. A tak to no to tak średnio. Trochę ich tutaj jest, no ale nie bardzo. Tam wyżej była ta cała banda. Trochę niżej. I tu też stoją dwa. Jeden jest tutaj. Trochę zjedzony. A drugi jest tutaj. Proszę. Czy mamy coś więcej? Chyba nie. Wcześniej sobie tutaj chodziłem. Ale takiego sobie... O, to nawet jeszcze jeden jest. Nie dopatrzyłem sobie ich. No proszę. Jeden, drugi. Gdzieś tu jeszcze było. Tutaj. Tu. I tutaj. Patrzę sobie tutaj takie fajne dołki, fajny meszek. Musiało coś być. Mamy kureczki. Kureczki mamy.
A coś obok kureczek. Jeszcze bardziej ciekawszego. Tutaj. I jeszcze tutaj, tutaj i tutaj. Maślaczek. Taki malutki. Prawdziweczek. I prawdziweczek. Tutaj jakiś maluszek. Ale tutaj fajny taki. Ale się od niego odbija światło. O. Pająk na nim siedzi. Nice. Kolejny fajny. Taki mięciutki, czyli znowu pewnie będzie robaczywy. Zaraz go sprawdzimy. Ale fajny, ładnie go widać. Cała noga miękka, ojej, oj. Ojej, oj, ale miękki. Kończę już na dzisiaj. 3 godzinki byłem. Na początku padał deszcz trochę, potem przestało. Coś tam się znaleźć.
Dużo, ale coś tam jest. Coś z tego będzie.
Ja już się zabieram do domu. Trzymajcie się, nara.